Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich. Dany jest trójkąt równoramienny. No to rysujemy trójkąt odręcznie równoramienny A B C, w którym A C jest równe B C, czyli przy wierzchołku C się zbiegają te wspólne, właśnie między nimi ten u góry jest, między tymi ramionami równoramiennymi kąta trój-, trójkąta równoramiennego. Kąt między ramionami tego trójkąta ma miarę czterdzieści cztery stopnie. Dobra. Dwusieczna kąta poprowadzona z wierzchołka A, przecinek bok B C tego trójkąta w punkcie D. Dobra, czyli tu idzie ciach, będzie dwusieczna. No i tu nazwijmy to alfa i alfa, niech będzie, tak? To tutaj też będzie dwa alfa, tu. Tu też będzie dwa alfa. Dlaczego? No bo tu jest alfa, alfa, to tutaj, a, wyciągnę go, tutaj jest dwa alfa, bo jest równoramienny, to przy podstawach musi mieć tyle samo. I teraz zobaczcie Państwo, że jak od stu osiemdziesięciu stopni, kochani, odejmiemy czterdzieści cztery stopnie, to zostaną nam, ten kąt odbierzemy tego trójkąta A B C, to zostanie nam dwa alfa i dwa alfa, czyli to zostanie nam cztery alfa. Czyli cztery alfa z tego jest równe sto trzydzieści sześć stopni. Jak podzielimy je na cztery, siedemdziesiąt dwa, nie, moment, coś nie bardzo, sto trzydzieści, sto czterdzieści byłoby siedemdziesiąt, czyli jakieś sześćdziesiąt, mm, nie, sześćdziesiąt pięć i trzy, sześćdziesiąt osiem i na dwa to jest trzydzieści cztery, czyli trzydzieści cztery stopnie równa się alfa na pewno. trzydzieści razy cztery, sto dwadzieścia i tak, zgadza się. Czyli alfa jest tutaj po trzydzieści cztery stopnie. Eee, w punkcie D oblicz kąt A D C. Oni pytają nas A D C, ten tutaj, tak? I teraz, kochani, jeżeli tu jest alfa tu, to ten kąt tutaj będzie miał miarę jaką? Jeżeli tu jest dwa alfa i alfa trójkąta A D B, A D C, tak, bo najpierw musimy tego policzyć. Chociaż w sumie nie, możemy szybciej to policzyć, bo wystarczy, że od stu osiemdziesięciu, kochani, odejmiemy to czterdzieści cztery, rozpatrujemy trójkąt C D A. Odejmiemy czterdzieści cztery stopnie i odejmujemy ten jeden alfa, co jest tutaj, czyli trzydzieści cztery. I w ten sposób uzyskamy, tu jest sto osiemdziesiąt stopni, odjąć siedemdziesiąt osiem stopni, to daje nam sto dwa stopnie. I to jest jego miara. Ale moglibyśmy też tutaj, bo chciałem na początku wyjść z tego, że tu jest dwa alfa i alfa, czyli trzy alfa to będzie dziewięćdziesiąt, sto, ile? sto dwa stopnie, tak. No to wtedy ten tutaj, przy wierzchołku D, ten A D B miałby te siedemdziesiąt osiem, no i przyległe do niego to sto osiemdziesiąt, no byśmy policzyli. No, czyli dwa sposoby były co najmniej. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć. Dzisiaj zapamiętajcie sobie, że suma miar kątów w trójkącie, jakimkolwiek, to jest sto osiemdziesiąt. Na razie. A dwusieczna kąta to dzieli go na dwa kąty o tej samej mierze. Czyli jak ma jeden kąt na przykład osiemdziesiąt stopni, puścimy dwusieczną, dzieli na dwa kąty po czterdzieści. Na razie.